Live z firmą. Katarzyna Rycharska zaprasza.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
W Mikołajki. Tomasz Gordon, udało się nam w końcu spotkać. Już pisałam na swoim profilu o teście, dzięki Tomaszowi udało się mi go wypełnić i podesłał mi wyniki, które mnie zaskoczyły. Wyszło między innymi w tym teście, to jest test M P A, on jest, on robiony jest głównie dla właścicieli firm, czy ty?
Mhm. Głównie biznes, duński test Master Person Analysis, jeden z testów kompetencyjnych na rynku.
Mhm. I on pozwala przyszłym pracodawcom ustalić, kogo zatrudniają, czy, czy w jakim celu to się robi?
Wiesz, wiesz co, Kasiu, w, w, w dwóch zdaniach pozwala rekrutować, znaleźć talenty i rozwijać talenty w organizacjach. Głównie po to służy i też y, służy zwiększeniu świadomości.
Czy dla siebie też, tak jak ja go wykonałam, jak najbardziej można go...
Tak, są, są klienci, którzy chcą zbadać siebie, żeby zwiększyć swoją świadomość i potem budować rozwój.
Mhm. I w tym teście między innymi wyszło, że mam talent rozwoju, tak? Rozwoju i talent motywacyjny.
Mhm. Żeby grupy przenosić z punktu A do punktu B, jeżeli chodzi o wiedzę, rozwój, umiejętności, no i też, żeby ich do tego motywować skutecznie, co, co robisz zawodowo, prawda?
Mhm. Tak, tak. Natomiast wyszło też, że nie, nie umiem spieniężać.
Um, powiem Ci, Kasiu, też, też mówię Państwu, Wam, którzy oglądają, to jest częsta wada spotykana, że nie ma czegoś, co ja lubię nazywać monetyzacją, utylitaryzmem, czyli przekładaniem zaangażowania w konkretny zysk, co niekoniecznie mówi, że trzeba tak bardzo włączać ten nacisk na kasę, ale jednak ona summa summarum jest pewną informacją zwrotną i gdybyś nie miała z tego zwrotu z inwestycji, to najpewniej byś tego dobrego dla ludzi nie robiła, prawda?
Mhm. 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 No tak, tak, dałeś mi też do myślenia, bo jak długo można nie, nie spieniężać, więc jakby ten test dużo mi dał pod względem zastanowienia się, co dalej.
Mhm. Mhm.
Natomiast bardzo mnie zaskoczyło to, że jak pokazałam wyniki tego testu moim bliskim, to oni powiedzieli, że bez testu to wiedzieli.
Mhm.
I teraz, ale ja nie. Dla mnie to było odkrycie.
Mhm.
I teraz pytanie, czy my nie jesteśmy samoświadomi?
Mhm. Um, my zazwyczaj, Kasiu, nie jesteśmy samoświadomi i też mogą to Państwo zauważyć na swoim przykładzie. Często kiedy rozpoczynam jakieś szkolenie, bądź kiedy prowadzę zajęcia na studiach różnego rodzaju podyplomowych, pierwszego, drugiego stopnia, często słyszę, brakuje mi informacji zwrotnej o tym, co ja posiadam, w jakim miejscu jestem.
Mhm. Mhm.
Często brakuje takiego wyrysowania, ja to lubię nazywać taką mapą drogową miejsca i potencjalnego i drogi, do której mógłbym, mogłabym dotrzeć.
Mhm.
W tym sensie brakuje samoświadomości. Inni mogą to zauważać, kiedy powiedziałaś, Kasiu, że twoi najbliżsi to widzieli, oni przebywają z tobą bardzo długo.
Mhm.
Kiedy pracodawca spotyka kogoś w procesie rekrutacji po raz pierwszy, jest swoista taka gra udawania, pokazywania najlepszych stron i możemy wtedy pewnych rzeczy nie zauważyć.
Mhm. Mhm.
Tak samo, tak samo pracując w organizacji możemy pewne rzeczy ukrywać.
Mhm.
W tym sensie test pozwala tej drugiej stronie zbadać potencjalne kompetencje, ale również my często mamy taką wątpliwość.
Mhm.
Mamy różne talenty, mamy różne umiejętności, ale do końca nie wiemy, co my możemy ze swoim życiem zrobić. I test pokazuje, w jakim ty kierunku możesz potencjalnie człowieku podążać, w jakim wy możecie podążać.
Mhm. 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 Bardzo zaskoczyły mnie też pytania, bo pytania były skonstruowane tak, że wielokrotnie się powtarzały w różnych jakby konfiguracjach.
Mhm. Mhm.
Czasami nie za bardzo nawet wiedziałam, co jest jak najbliższe mnie.
Mhm.
Specjalnie są tak skonstruowane pytania, żeby, żeby odkryć, i, bo właśnie odkrył też takie rzeczy, które mi się wydawało, że po takich pytaniach nie, nie, nie ma takiej możliwości, żeby cokolwiek takiego wyszło.
Mhm. Znaczy, od, od razu pe- pewna ważna rzecz. Jest sporo testów na rynku.
Mhm.
Ten test, jego duży atut, za chwilę wrócę do Twojego pytania, to nie wkładanie człowieka w szufladę.
Mhm.
Masa tak zwanych testów postjungowskich, które mówią, kto, ktoś jest ekstrawertywny, introwertywny, powoduje, że ktoś po wypełnieniu testu zakłada, jestem introwertywny, to czegoś tam nie mogę robić. Przykład, prowadzę szkolenie dla, dla W B K.
Mhm. Mhm.
W ostatnim rzędzie z wystąpień publicznych siedzi dwójka osób, które na poprzednim szkoleniu wypełniły test M B T I, czy M B T I, i określona tam została jako osoby introwertywne, wycofane, które nie lubią wystąpień publicznych, nie lubią ekspozycji społecznej.
Mhm.
Co to spowodowało?
Mhm.
Te osoby przez cały czas szkolenia siedziały, siedziały z tyłu, nie, nie aktywizowały się, dały mi możliwość wyboru, a były bardzo zasobne, inteligentne, miały wiele kompetencji. Czy wolisz produkować treści dla innych, czy weźmiesz swoje kompetencje i pokażesz na zewnątrz pomimo jakiegoś rysu testu? Podjęły decyzję, wyszły na koniec, dokonały najlepszych wystąpień publicznych.
Mhm.
Innymi słowy, test, który miałaś okazję wypełniać, on usytuowuje w pewnej przestrzeni, ale nie, nie nakłada takiej łatki.
Mhm.
Jesteś taka.
Mhm.
Masz możliwości działania, ale łatki tam nie ma. Co do tych pytań, osoby często wypełniając testy chcą pewne rzeczy poukrywać a, i żeby dokonać pewnej ważnej decyzji, czy jestem po jednej bądź po drugiej stronie i żeby osoba, która analizuje test, zobaczyła, czy, czy dana osoba przypadkiem czegoś nie koloryzuje, nie maluje trawy na zielono, te pytania się powtarzają i my też możemy w ramach analizy pytań, w ramach tak zwanych elipsy, w ramach chociażby narzędzia M P A zauważać, czy ktoś nas okłamuje.
Mhm. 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 Mhm.
Czy to nie jest tak, że bo ten test jakby troszkę obnażył mnie, tak?
Mhm.
I czy my nie boimy się zmierzyć z prawdą? Bo nie wiem, ja nie wiem, czy ja chciałam to usłyszeć, że ja nie chcę monetyzować swojej pracy. Że to nie jest takie ważne dla mnie. Ważniejsza dla mnie jest jakby sfera rozwoju niż, niż monetyzacja.
Mm. Okej. Natomiast jak powiedziałem, to jest ogromna twoja wartość, że stawiasz na pierwszym punkcie dobro klienta, wartości, które wkładasz i twój, twoją satysfakcję.
Mhm. Mhm.
Natomiast jak powiedziałem wcześniej, w tego typu zaangażowaniu boję się tego, że w pewnym momencie człowiek przed pewną przepaścią dokonuje, dokonuje decyzji, ok, lubię to robić, ale muszę skoncentrować się na pracy zarobkowej. No, no, rachunki, kredyty, et cetera.
Mhm. Mhm.
W tym sensie, jak połączymy jedno z drugim, a tak naprawdę klienci chcą zapłacić za dobrą usługę, wtedy możemy robić to, co nas spełnia, za odpowiednią kasę.
Mhm.
Kiedy my o to nie, nie dbamy, to najpewniej klient o to nie zadba. Więc to jest takie pierwsze wyjście. A co do twojego pytania a propos mm, lęku przed takim odkrywaniem siebie, my nie...
Mhm. Właśnie czemu koloryzujemy, nie?
O, o Boże, my po prostu boimy się tam spojrzeć. Po pierwsze, boimy się spojrzeć na te rzeczy bardziej miękkie, niekompetentne w nas.
Mhm.
Boimy się, że kiedyś mieliśmy jakieś marzenia, a je porzu- porzuciliśmy.
Mhm.
Jak się spotkaliśmy, mówiłem tobie, że moje ulubione powiedzenie motywacyjne brzmi, że zazwyczaj umieramy w wieku dwudziestu pięciu lat, tylko z pochówkiem czekamy aż do śmierci.
Mhm.
Żyjemy, następuje praca, poniedziałek, piątek, jakieś tam studia, potem rodzina, obowiązki i wszystko zamiatamy.
Mhm.
Wszystko, całkowicie. I tak naprawdę często ja w ramach jakiejś pracy z menadżerami, z właścicielami firm, bądź po prostu z moimi klientami, którzy robią różne rzeczy, dbam o to, żeby on spełniał się też na niwie tych swoich pasji, zainteresowań.
Mhm.
Bo tak naprawdę gdzieś tam ten, ten kręgosłup jego metaforycznie umiera, kiedy on nie realizuje się też prywatnie.
Mhm.
Nie wgląda, nie, nie, nie następuje wgląd, następuje strach, ponieważ boimy się, boimy się, że praca, w której jesteśmy, nie do końca nas satysfakcjonuje, związek, w którym jesteśmy, nie do końca jest takim związkiem, o którym marzyliśmy, a idziemy na bardzo daleko posunięte kompromisy. Plus zauważamy pewne miękkie rzeczy, które być może za bardzo nas odkrywają, bądź za bardzo wtedy możemy samobiczować siebie.
Mhm. Mhm.
A ja często mówię, że świadomość, różnego rodzaju procesy świadomościowe, w tym studia podyplomowe, powodują, że często ludzie na początku są inni, na końcu są inni, w tym procesie bardzo się zmieniają, odważają się na zmiany zawodowe i życiowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Test często w tym pomaga, bo jest obiektywny i jest matematyczny. Nie jest widzimisię twoje, twoim, twojej rodziny, bo można sobie wyobrazić, że ktoś, kto chciałby cię utrwalić w tym miejscu, w którym jesteś, powiedziałby: Kasia, to jest bzdura, co w tym teście jest.
Mhm. Mhm. Mhm.
On cię tak bardzo napompował tą wiarą w siebie, to zostań w miejscu, w którym jesteś. Też tak mogłoby być.
Mhm. Mhm.
Masz bardzo najpewniej kochającą rodzinę, która mówi: Kasia, rozwijaj się. A oboje wiemy, że to nie jest takie częste.
No tak, nie jest częste i właśnie się zastanawiałam, czy można tak żyć w ogóle, jakby zamiatając pod dywan swoje potrzeby i swoje marzenia, a żyć życiem gdzieś tam, które wydaje nam się, że tak powinno być.
Mhm. Też Ci o tym wspomniałem na, na naszym, w ramach naszego spotkania. To pewnie nie jest tajemnicą, że spotkaliśmy się w kawiarni Fanaberia w Bydgoszczy.
Mhm.
Ukryta reklama.
Mhm.
I tam często do, dochodzi do, do ciekawych spotkań. Osoby bardzo młode i osoby tak około osiemdziesiątki.
Tak.
I, i e, oczywiście można zamiatać i większość z nas zamiata, ale potem najczęściej e, przychodzi do tego typu mie- miejsc, albo nie przychodzi w ogóle, bo nawet nie otwiera się na inne osoby.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak jak te osoby, które spotkałem swego czasu w Fanaberii, te osoby osiemdziesiąt plus, mówią, gdybym miała, gdybym miał czterdzieści lat mniej, to bym zrobił, zrobiła.
Mhm. Mhm.
Ja często mówię, i my też, zarówno ty, jak, jak i ja, jak również Państwo, poświęcają teraz swój czas, żeby my tutaj, żeby dla Państwa coś przygotować. Um, Państwo, żeby nas oglądać, a to jest czas, który umyka i sekundę po sekundzie, minutę po minucie, zarówno Państwo, jak i my jesteśmy bliżej końca. I pytanie, jak my to wykorzystamy? Czy wykorzystamy to w ramach oparcia o nasze wartości, o potrzeby innych ludzi, o szczęście, spełnienie, czy rygor poniedziałek, piątek, praca, która nas nie do końca satysfakcjonuje.
Mhm.
Bardzo mnie to, bardzo mnie to gdzieś tam wewnętrznie uwiera, kiedy widzę jakieś posty na Facebooku typu o znowu ten poniedziałek. A, a, a czy, a, aby nie można tak, że praca może być spełnieniem, szczęściem, naszą pasją, w ramach której zarabiamy pieniądze.
Mhm.
Poniedziałek jest tak, tak samo ciekawym dniem jak inny dzień, ponieważ możemy się spełnić. To nie jest motywacyjne, to nie jest motywacyjna bzdura. Tak potencjalnie może być, kiedy my zbadamy to, a nie robimy tego. Od podstawówki przez szkołę średnią, nie badamy naszych zasobów, predyspozycji, często idziemy w, w miejsce, bo nam mówi, mówią rodzice, bądź znajomi, bądź trend, a być może moglibyśmy robić coś, co w nas spełniało?
Y, A takie, cy- takie cytaty motywacyjne w rodzaju y, szczęście, spełnienie, to cię przekonują? Bo ja się czasami zastanawiam, czy, czy to jest iluzja, czy to jest rzeczywiście taki stan, który, które te osoby, bo y, trochę y, jest dużo tego na Facebooku, że niektórzy euforycznie wręcz y, nie mówią y, prawdy, wydaje mi się, tylko cały czas na takiej euforii są.
Mhm. Tak, tak. Bez dwóch zdań Facebook i tego typu media nadmuchują obraz samooceny.
Mhm.
On często nie jest prawdziwy, to malowanie trawy na zielono.
Mhm. Mhm.
Natomiast co do szczęścia, Ja uważam i bardzo wyznaję pewną definicję, którą też chyba Ci miałem okazję przekazać.
Mhm.
Szczęście to gotowość, która czeka na okazję.
Mhm.
Gotowość jest tutaj.
Tu, w środku. Mhm.
Też Covey, autor siedmiu nawyków skutecznego działania swego czasu powiedział, że um, nie ma zwycięstwa publicznego bez zwycięstwa prywatnego. Test, zwycięstwo prywatne, samoświadomość, potem możemy iść w świat, w działania zawodowe, et cetera.
Mhm.
Sumując, jeżeli my nie mamy gotowości w sobie, możemy po prostu tych okazji nie zauważać. Oczywiście ja bardzo nie lubię, a nawet rzekłbym zoologicznie nienawidzę tych wszystkich takich nadmuchanych szkoleń motywacyjnych, bo to też wyróżnia moje podejście.
Mhm.
Ja bardzo mocno stąpam na podstawie naukowej. Uczę na uczelni, prowadzę parę kierunków na różnych uczelniach podyplomowych.
Mhm. Mhm.
Fundamentem jest nauka.
Mhm.
Bez dwóch zdań optymizm jest lepszy dla nas, dla naszego zdrowia, urody,
Mhm. Mhm.
takiego dobrostanu. Natomiast nadmuchiwanie tego może być e, przeciwstawnie niedobre i może być zagrażające. A nauka, e, już, już nie wchodząc w szczegóły, wskazuje na pewną regułę. trzy do jednego.
Mhm.
Zauważam dobre rzeczy, to jest ta trójka, na nich się koncentruję, ale również zauważam te, które potencjalnie są niedobre, zagrażające, uwierające mnie.
Mhm.
Gdy ta proporcja jest zachwiana, za dużo jest optymizmu, paradoksalnie ludzie są coraz bardziej nieszczęśliwi.
Mhm. Czy ten test może nam wskazać, że jesteśmy na dobrej drodze?
Jeżeli na początku zdiagnozujemy, tak, jeżeli na początku zdiagnozujemy, gdzie, jak, co robiła wcześniej dana osoba, gdzie chciałaby być i co w tym momencie robi, a test jest tak naprawdę takim, takim zdjęciem, co robisz w tym momencie.
Ja myślę o tych młodych ludziach właśnie. Mhm. Mhm.
I wówczas tak naprawdę my możemy mieć taką informację zwrotną od tego testu, na jakim jestem punkcie dochodząc do, do pewnego celu, jakie mam kompetencje. Na przykład może się okazać, że um, ktoś, kto jest na studiach bądź myśli o studiach informatycznych, z racji być może zasobów kompetencyjnych mógłby to robić, mógłby w te studia wejść, ale raczej jego kompetencje mówimy o tym, że on raczej powinien zarządzać projektami informatycznymi, informatycznymi, a nie siedzieć tylko i wyłącznie z komputerem w zamkniętym pomieszczeniu, bo po prostu będzie się dusił tam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Innymi słowy, test pokazuje to, czy przyszłość, którą sobie gdzieś tam wyrysowaliśmy, się trochę spełni, czy będziemy mieli bardzo trudne dojście do tego punktu. Ja trochę to też nazywam taką czarodziejską kulą.
Mhm.
Można tam pewne rzeczy zauważyć oczywiście, ale jest to dalekie od magii.
Mhm. Też powiedziałaś, że takie testy kompetencyjne powinny być obowiązkowe w szkołach.
Mądry wychowawca powinien je włączać. Płatne bądź bez, bezpłatne. Są,
Te bezpłatne nie są dobre?
są dobre. Ja na przykład też, jeżeli oczywiście będą pytania od, od, od widzów tego, tego spotkania, też mo- mogę pokazać w sieci miejsce, gdzie można wypełnić na przykład test M B T I za darmo.
Mhm. Mhm.
Jest to test, który wkomponowuje w jeden z szesnastu typów, w odróżnieniu od tego testu, którym ja się głównie zajmuję, czyli Master Person Analysis, ale można go wypełnić za free w sieci i mieć informację zwrotną.
Mhm. Mhm.
Ja wiele lat temu go wypełniłem i to, co robię teraz od wielu lat, jest no, pewnym rezultatem tego, że zobaczyłem, aha, powinienem robić to, robiłem wcześniej coś innego, być może to jest dobry kierunek, żebym szedł właśnie do, do tego celu, tam wyznaczonego.
Mhm. Mhm.
Nie narzekam, nic mnie, nic mnie zawodowo nie uwiera.
A w wieku czterdziestu do czterdziestu pięciu lat warto zrobić taki test?
Mhm.
Wiesz, bo to już jest połowa życia i coś tam zrobiliśmy i teraz okaże się, że <laughs> niekoniecznie dobrze.
Za, za, czaru, za czasów zaszłych średniowiecznych to w dużej mierze już był koniec życia. Osoby nie dożywały tego wieku. Informacja, Kasiu, dla Ciebie być może nie słyszałaś i też informacja dla Państwa, dla Was. Jak wyglądają fakty na przyszłość? Po pierwsze, będziemy zmieniali swój zawód cztery pięć razy w ciągu naszego życia.
Tak, mówiłaś. Mhm.
Innymi słowy, musimy być otwarci na gruntowną zmianę nawet o sto osiemdziesiąt stopni. Kolejny fakt, będziemy zmieniali swoją pracę w ramach już zawodów poszczególnych czternaście do siedemnastu razy w życiu.
Mhm.
Innymi słowy, czterdzieści lat to być może taka wolta granica drugiej zmiany zawodowej, a jeszcze trzecia, czwarta jest przed nami. Będziemy żyli coraz dłużej i niestety, niestety będziemy pracowali coraz dłużej. Im bardziej będziemy się spełniali w, tej pracy, w tej pracy, tym będziemy bardziej szczęśliwsi.
Mhm.
Innymi słowy, jeżeli czujemy w sobie pewne jeszcze niezrealizowane talenty, możliwości, to warto zbadać to, w jakim miejscu jestem, a często e, część z Państwa, którzy nas słuchają, mogą być w takim stanie, e, faktycznie czuję pewien deficyt, pewne załamanie, być może faktycznie mogłabym, mógłbym jak, jakiś test wypełnić, bądź, bądź dokonać pewnej zmiany zawodowej bądź prywatnej.
Mhm. Mhm.
Ja bardzo lubię być może coś, o czym Ci wspomniałem, o czym być może też Państwo słyszeli. Taki polski psycholog w książce Trud istnienia określił pojęcie pozytywnej dezintegracji.
Mhm.
Ona polega na tym, że w pewnym momencie następuje w naszym życiu tąpnięcie.
Mhm. Mhm.
I jeżeli my zareagujemy na to tąpnięcie, wyciągniemy z niego wnioski, wypełniając test, włączając samoświadomość, jakąś użyteczną lekturę, to wówczas możemy z tego wyciągnąć wnioski, żeby się realizować bardziej efektywnie na niwie prywatnej i zawodowej.
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli my na to nie zareagujemy, najpewniej za moment nam jeszcze bardziej wszystko w nas zacznie pukać, mówić: nie zauważyłaś, Kasiu, nie zauważyłeś, Tomku, pokażę ci to mocniej.
Mhm.
Chorobami, jakimiś stanami subdepresyjnymi.
Mhm.
Innymi słowy, niezależnie na jakim etapie się jest, warto zwiększać swoją samoświadomość i oczywiście pracować nad tym, co w nas urodzajne, czyli nad zasobami.
Mhm.
I jednocześnie zmieniając to, co można delikatnie zmienić. Kiedy na przykład ym, prowadzę jakieś szkolenia, ludzie mówią: Tomek, ale skąd ty te wszystkie rzeczy, takie jakaś mowa ciała, którą teraz za bardzo nie chcę, nie chcę włączać.
Mhm.
To jest kwestia tylko i wyłącznie pewnej praktyki.
Mhm.
Innymi słowy, świadomość, cel, do którego chcemy, do, do którego chcemy dążyć, zbudowanie pewnej siły na zasobach, dołożenie paru umiejętności. Nie powiem Tobie, nie powiem Państwu, że wszystko wszędzie można, bo nie wierzę w takie bzdury motywacyjne, ale bardzo dużo można, jeżeli gdzieś tam to serce jest gorliwe, jeżeli ta wewnętrzna gotowość jest w nas.
Mhm. Mhm. Tomku, masz też inne projekty, między innymi y, pozytywna psychopatia, tak?
Mhm.
To jest takie szkolenie. Co, co jeszcze? Gdzie można Ciebie zobaczyć, z Tobą porozmawiać, jakieś nowe szkolenia? Wiem, że na pewno jest Akademia Menadżera.
Tak. To jest Akademia Menadżerowa, to jest taki korowy główny mój produkt w ramach Wyższej Szkoły Bankowej od czterech lat, siedem grup, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt absolwentów bądź słuchaczy.
Mhm.
Natomiast ja głównie działam dla biznesu, więc badam zasoby w organizacjach, pomagam menadżerom, właścicielom rozwijać się, rozwijać zespoły.
Mhm.
Więc jeżeli macie potrzebę, żeby wesprzeć siebie na niwie zawodowej, mogę pomóc. Jeżeli też chcecie wesprzeć siebie prywatnie, diagnozując swoje zasoby, też oczywiście mogę taką pomoc Wam, wam przekazać.
Mhm.
Warto obserwować też być może mój, mój fanpage na Facebooku, Tomasz Gordon, trener biznesu. Tam dużo informacji.
Podlinkujemy.
Też bardzo, po, poza tak sprzedażowo, zachęcam też Państwa, Was do właśnie bycia na, na tomasz gordon kropka p l, również na sekrecie osobistej doskonałości, gdzie wrzucam masę różnych treści motywacyjnych, które są całkowicie za free, ponieważ myślę, że to też nas gdzieś tam spotkało, Ciebie, Kasia, i mnie.
Mhm.
Chyba oboje bardzo mocno w takim fundamencie naszego zaangażowania chcemy, żeby trochę ten świat był lepszy dzięki naszemu drobnemu zaangażowaniu. A kasa, pieniądze są dodatkowym elementem.
Mhm. Mhm.
Podstawa jest, są pewne wartości, które mamy. Tym bardziej mi miło Ciebie było spotkać.
Dziękuję. Bardzo dziękuję, Tomasz, że się zgodziłeś na ten live. Myślę, że bardzo dużo wartościowych treści, o których bardzo chciałam porozmawiać. Między innymi o samoświadomości, o prawdzie, o tym, co powinniśmy robić w życiu. Bardzo dziękuję Starówka Office i Michałowi, że się zgodził i tutaj nas przyjął, żebyśmy mogli porozmawiać. Dzięki temu mamy taką ładną ścianę z tyłu za sobą i taki ładny plener.
Tak.
Na dzisiaj to wszystko. Życzymy Wam... Były prezenty pod...
No, mam nadzieję, że Państwo w sobie odkryją prezent, tą gotowość do dobrych rzeczy.
Cześć Wam!